I chyba cyknie. Cyknie już czy nie cyknie? O, cykła już transmisja. No to dobra. W tej kopalni. Teraz. Ciekawe, co tam mi przygotujesz.
<laughs> Czego ty możesz się po mnie spodziewać?
Ja wiedziałem! Wiedziałem! Czułem to!
Żydowanie!
Kuźwa, czułem to. Nie!
Jestem nietykalny. Kurde.
Haha!
Nie zmienię.
Nie! Gin, gin.
No nie! Palę życie!
<laughs>
Palę życie! Czekaj, bo... Nie pana, suko. Nie! I tak dalej. Zaraz tam do ciebie zejdę.
O nie!
Palę życie.
Nie! Daj mi chociaż wykopać diamenty.
Gdzie jest, gdzie jest Gaupander?
Nie!
<laughs> Będzie bombowe wejście.
<laughs> Nie rób tego. <laughs> Nie rób bombowego wejścia. Ja cię proszę. Kolego, nie.
Wejdę jak twój stary po wywiadówce.
Kolego, nie.
O, tak.
O nie.
Wejdę jak twój stary po wywiadówce.
<laughs>
Bombowo.
Bombo. Mój stary powiedział bombo. Ja, P D. Ta, i teraz takie kurde pytanie, kiedy przyjdzie? Pewnie już leci.
Du, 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 du.
Ja pierdzie, nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie! Jestem już nietykalny.
Specjalna pomoc.
Nie! Ja pierdziu. No chodź. No.
Dawaj.
Nie!
Mam miecz. Zapalniczkę.
A ja mam... Ja nie!
Palenie. Żyda.
Zrobię coś dużo sprytniejszego.
Nie, nie. Kuźwa.
<laughs>
Cyk.
Idę cię tam napierdolić.
Ech, ciekawe, kiedy YouTube da nam bana za wyzywanie się.
Tata idzie ci na kopa do dupy.
Ja pie- I s- Ale teraz przynajmniej nam mniej więcej czas, jaki tutaj wchodzisz. Jeszcze na- nie zabijesz mnie pewnie wtedy, kiedy znajdę diamenty. Cio, cio!
<laughs>
<laughs> To było szybkie? O nie.
To były tak zwane...
To był taki tak zwany, to był ten słynny kamikaze?
<laughs> Tak. To było to słynne kamikadze.
Nie.
Czy ja mogę cię czymś jeszcze napierdalać?
<laughs> Gdzie, gdzie?
Tak, mogę cię...
Pogrzebaczem.
<laughs>
O kurde, leci!
Kurde, aż nie zauważył. No tym, tym razem jestem sprytniejszy.
<laughs> Nie. Nie.
<laughs> Jestem sprytniejszy. <laughs>
No i?
Wiedziałem, że to debil padnę.
<laughs> Ja! Kuźwa, ty, bo mi prawie zbroję całkowicie zniszczyłeś.
Co?
Ty, bo ja mam prawie całkowitą cię zbroję zniszczoną przez ciebie.
Nie trzeba było mnie wkurwiać.
Ale to ty bardziej ty mnie wkurwiłeś i dlatego jest. Chciałem ci przypomnieć. No i teraz pewnie leci jak rakieta.
<laughs> Jesteś pewny?
Pewno ta.
Na pewno. To jest twoja definitywna odpowiedź?
No.
To jesteś naprawdę głupi, bo ja sobie teraz łowię rybki.
Wcale na ciebie nie biegnę z ładunkiem wybuchowym.
O nie.
<laughs> Będzie boom.
Gościu, co chce robić ala Harba.
No nie będzie ala Hagbart. No co mnie bijesz? Ja na spokojnie ryby łowię.
A ja se na spokojnie kopałem. Ile ty miałeś życia? No tak. Dobra, już koniec, już spokojnie. A w ogóle dokończyłeś to piętro, co chciałeś? Robić? Oczywiście, że nie. Po co dokończyć? <clears throat>
Mam ważniejsze rzeczy.
A jak tam? Ten, jak tam nasza farma?
Ryby nie biorą.
No kuźde ci bierze i nie bierzesz? Daj mi, <clears throat> daj mi tą wędkę, bo ty nie umiesz. A masz te materiały na wędkę? Jakieś?
Nie.
To trzeba poczekać do nocy. <clears throat> Dobra, to w ogóle zacznę równać tutaj ten teren. Ile mamy żelaza? Kurde, mało. Ty, jakbyśmy teraz zdobyli obsydian, to możemy ten, diamentową, ten. <clears throat> Jak to się nazywa? Zrobić te. Mm, a, ale obsydian to trzeba wykopać, czyli potrzebujemy więcej diamentów. No tak. Dobra, do kopalni.
Zika i kota karmę psią gdzieś schował.
Trzeba do kopalni iść.
U ciebie jeszcze nie.
No. <clears throat> I cyk. Pewnie ten już leci znowu. <clears throat>
Co ty mnie oskarżasz? Ja tam spokojnie łowię rybki, a ten będzie jeszcze oskarżać. No co za menda.
No bo się domyślam. Się domyślam, nawet ciebie za chwilę będziesz tutaj mi lecieć jak rakieta.
<laughs> Ale co nawet ryb nie mogę połowić na spokojnie.
Nie. Pewno nie.
<laughs>
Leci rakieta.
Ale...
No tylko! <laughs> Nie! No weź, ja tutaj tyle szłem, nie! <laughs>
Zwycięstwo!
Ja fidi. Kuźwa, muszę sobie wziąć jedną rzecz. <clears throat>
No. A zatrzymano ten komputer.
Pewnie tam teraz się zaczyłeś.
Trzeba było zbiec na dół.
Wietnam.
No Wietnam, no Wietnam. Chcę ci do Wietnamu. <laughs> Ja widzę, jak się zatrzymuje.
Ja pie... Nie, no weź no!
Jednak za dobry jestem.
Nie, po prostu nie idę uzbrojony, bo chcę kopać, a ty oczywiście będziesz mnie tutaj zabijać. <clears throat>
Dobra, nie po... Dziecko.
No nie popatrz się.
Wracam do siebie, no. Wracam do łowienia rybek.
A i ty mówiłeś, że kurde nie mamy żadnych rzeczy na ten. Na wędkę. A mamy od kija rzeczy.
Chyba tak się robiło wędkę, tak dobrze pamiętam. Jej, pamiętam jak się robiło. E, Co ja chciałem jeszcze zrobić? To tego.
Kurwa, wyjście z tej kopalni zajmie mi dłużej niż wejście.
Ta. E, wędka. E, twój plan źle poszedł. E, to nie działa. To muszą być chyba bloki. Bo taka abominacja się stworzyła. Nie wiem, jak, jak przyjdziesz, to zobaczysz drzewko, które wyrosło.
No i o to chodziło. Bo to ma być ozdobne.
O takie małe?
No, ma być ozdoba. Wykop się.
No ty!
Nef, update.
Cyk! Coś tu śmierdzi.
Potentat. Ej, update na potentacie. Kiedy to jest?
Tak? Mówisz, że na potentacie?
No. Nowe czołgi mamy.
Mhm. No kurde. Zły przycisk. Przestań mnie ciągnąć.
Ciąkaj fajka. I tak mam cię na lince. <laughs> Mam dziecko na smyczy. Dobra, idę zobaczyć na potentata, co tam nowego, fajnego dodali.
Mhm, no. Ale wrócisz?
No zostawiam sobie odpalonego launchera.
No, no kurde, było.
Nie, moje nagłośnienie się rozładowuje. Muszę je podłączyć.
O nie.
Znowu będę brzmieć jak przez... Będzie brzmieć mi wszystko jak przez pralkę. Nowy czołg mamy.
Tak.
B W P. B W P.
Ale serio, B W?
Nie no, bardziej przypomina Rosomaka.
Coś a la Rosomak. Ten, co jest za Robux.
Jep.
A Automatic. Co to może znaczyć?
Ale co, ale co, teraz dodali tak, y, tak normalnie, tego ograniczonego?
Nie wiem. Idę zobaczyć, bo dopiero ładuje mi. Nagroda dzienna. Klasyczkiem czają ode... Wołają mnie.
No. Hmm. No i łowienie se. No. No. Nie ma to jak se łowić.
No. O, zombie.
A, zapomniałem się wyciszyć.
A. O, o, ile tutaj byłeś?
pięć minut? Nie no, zdążyłem...
Ja pi...
Z chwilę tu byłem. Czekaj.
A zombiak do mnie idzie.
Zbadaj, zadaj sześćset obrażeń wrogim pojazdom naziemnym, używając dowolnego pojazdu naziemnego. Hunter!
Nie.
No proszę.
No ale to Steama będzie trzeba, bo to jest w Minecrafcie, jak kuźwa nie będziemy robić combo. Bo, bo wtedy algorytm YouTube powie mi, żebym się pierdzielił, że jestem, że co ty w ogóle gadasz, że chcesz dwie rzeczy naraz i, i będzie polecać i, i polecanie filmów pójdzie się pierdzielić głęboko.
Baza dostała update nawet.
O! Utop. E, tam na łódce mi nic nie grozi. O! Eee, nie!
Grozi. Łódkę może ci ten dzban zniszczyć, geniusz.
Nie. Nie, bije przez łódkę. Potrafi bić przez łódkę. Potrafi bić przez łódkę.
Mamy coś nowego do odblokowania. Nowe rzeczy.
Dobra, szybkie robienie jedzenia.
Hunter, dawaj, nowe rzeczy są.
To dobra, to skończę tego Steama i później się zrobi drugą część. Tak się zrobi.
Jej.